W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. 2024 rok to dosyć przedziwny rok. Adwent zaczął się dokładnie 1 grudnia. A właśnie 8 grudnia w tą niedzielę jest i Niepokalanego Poczęcia Najświętszej Maryi Panny i druga niedziela Adwentu, czekania na przyjście Pana. A my jesteśmy w drodze do Emaus. Nie wiem, jak długo jesteśmy razem na tej drodze do Emaus, czyli rozważaniu Słowa Bożego. Nie wiem, jak długo już czytasz Słowo Boże i je rozważasz. Nie wiem, w jaki sposób trafiłeś na ten kanał, ale powiem Ci, że dzisiejsze, czyli to niedzielne, drugie czytanie jest jednocześnie zadaniem, a jednocześnie radością. Przeczytam cały ten fragment, ale najpierw Ci zadam pytanie i sama sobie je zadaję. W tę drugą niedzielę Adwentu. Czy masz do kogo napisać taki właśnie list, jak będę czytać? Ja się cieszę, że mam do kogo i że czytając, słuchając tego fragmentu, chciałam go razem ze świętym Pawłem napisać do Ciebie, do wszystkich osób, które słuchają tego kanału i tego jej naszej rozważania Słowa Bożego w drodze do Emaus. Przyjmij ten list świętego Pawła jednocześnie jako list pisany do Ciebie. Ja dołączam się do świętego Pawła w tym czasie, w jakim jesteśmy. I możemy się cieszyć tym czasem wspólnie, bo gdzieś po drodze, choćby nawet przez internet na YouTubie, z niektórymi na żywo, dane było nam się spotkać. Nie z przypadku, ale Bóg to sprawił. No więc razem ze świętym Pawłem piszę do Ciebie ten list. List do Filipian, rozdział 1, wers 4, 8, 8, 4, 6, 8, 11. I przyjmij ten list jako list pisany do Ciebie. Bracia, zawsze w każdej modlitwie z radością zanoszę prośbę za was wszystkich. Z powodu waszego udziału w szerzeniu Ewangelii od pierwszego dnia aż do chwili obecnej.
Mam właśnie ufność, że ten, który zapoczątkował w was dobre dzieło, dokończy go do dnia Chrystusa Jezusa. Albowiem Bóg jest mi świadkiem, jak gorąco tęsknię za wami wszystkimi, ożywiony miłością Chrystusa Jezusa. A modlę się o to, by miłość wasza doskonaliła się coraz bardziej i bardziej w głębszym poznawaniu i wszelkim wyczuciu dla oceny tego, co lepsze, abyście byli czyści i bez zarzutu na dzień Chrystusa, napełnieni plonem sprawiedliwości, który przynosimy przez Jezusa Chrystusa na chwałę i cześć Boga. Oto Słowo Boże. Bogu niech będą dzięki za to, że masz do kogo napisać ten list. I dziękuję Bogu też za Ciebie. Razem ze świętym Pawłem w każdej modlitwie z radością zanoszę prośby za Was wszystkich. Amen.